Cześć, z tej strony Bartek, witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale z gry DogeFut 17. Dzisiaj Wam pokażę glitcha z kartami PRO CARD. Za wykonywanie misji możecie dostać właśnie takie oto karty zawodników. No i patrzcie, wykonałem te zadanie, klikam, kliknij po nagrodę. Tak mogę klikać ciągle i automatycznie ten sam zawodnik będzie ciągle dodawany do mojego klubu. No i patrzcie, wchodzę w moje karty i patrzcie, ile mam właśnie kart tego samego zawodnika. Już dodawałem go wcześniej, dlatego mam ich tak dużo. No i możecie go sprzedawać ciągle i dużo na tym możecie właśnie zarobić. Nie, to był taki szybki poradnik dzisiaj. Chciałem Wam pokazać, jak właśnie na tym glitchu możecie zarobić w tej grze. No i to było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.